A moje miasto to Białystok.
Gośćmi Radia Jard są Rafał Rudnicki, zastępca prezydenta Białegostoku. Dzień dobry.
Dzień dobry panu, dzień dobry państwu.
A także Katarzyna Bienias, Fundacja dla Dzieci i Dorosłych z Cukrzycą. Dzień dobry.
Witam serdecznie.
Pani Katarzyna wychowuje synka z cukrzycą typu pierwszego, więc najpierw zapytam o to, jak przebiega taka choroba i jak znaczący wpływ ma na państwa życie.
Znaczący ma wpływ ogromnie, ponieważ cukrzyca typu pierwszego jest taką chorobą podstępną.
Mhm.
Chorują na nią dzieci, chorują osoby dorosłe. Uaktywnia się najczęściej poprzez takie objawy, jak na przykład dziecko zaczyna bardzo dużo pić. Bardzo często chodzi do toalety, też chudnie, tak? I wtedy my jako rodzice widzimy takie sygnały niepokojące. Możemy w tym momencie zgłosić się też do lekarza P O Z-u, tak? Tak też było w naszym przypadku.
Mhm.
Jednakże te objawy nie były dosyć takie dla lekarza charakterystyczne, no i zostaliśmy odesłani niestety do domu. No później te objawy się nasilały, nasilały, zrobiliśmy badania z krwi, no i wtedy właśnie wyszedł bardzo wysoki poziom cukru, około trzystu i musieliśmy po prostu jechać szybko do szpitala.
Mhm. A jak sobie z tym radzić w takim razie w tej codzienności, nazwijmy, niełatwej?
No jest bardzo ciężko, tak?
Mhm.
Jest bardzo ciężko pod względem na przykład pomp insulinowych, ponieważ pompa insulinowa zastępuje dla osoby chorującej na cukrzycę typu pierwszego, no można w cudzysłowie powiedzieć taką trzustkę, tak? Tam mamy insulinę, która zostaje dawkowana, czy też dajemy insulinę penem insulinowym. To wszystko jest dla dzieci bardzo trudne. Również aspekt żywienia, tak? Który towarzyszy nam każdego dnia. Tutaj też musimy uważać, jak balansujemy posiłki, fajnie budować, tak, aby był błonnik i inne wartościowe rzeczy, aby ten poziom glukozy był dla nas jak najlepszy.
No i tutaj przekazujemy tą wiedzę o cukrzycy. Podobnie pani regularnie prowadzi kampanię pod tytułem tym razem Miesiąc Wiedzy o Cukrzycy właśnie. Włączają się w nią tak szkoły i przedszkola, ale nie jest to pierwsza edycja. Jak wyglądała ta ubiegłoroczna?
Tak jest, bardzo się cieszę, bo jest to nasza druga edycja kampanii pod tytułem Miesiąc Wiedzy o Cukrzycy. W tamtym roku zgłosiło się trzydzieści pięć placówek oświatowych z naszego województwa podlaskiego. Już dzisiaj oficjalnie mogę powiedzieć, że w tym roku zgłosiło się pięćdziesiąt osiem, czyli bardzo dużo, tak?
Mhm.
Względem poprzedniego roku. W tamtym roku wzięło udział pięć tysięcy sześćset czterdzieści cztery dzieci. Zobaczymy, ile w tym roku. Mam nadzieję, że padnie rekord i bardzo się cieszę, że kampania ma swoją drugą edycję.
A aktywny udział w takiej kampanii to rozumiem pełno zajęć profilaktycznych i edukacyjnych.
Tak jest, opowiadamy o cukrzycy, czym jest cukrzyca typu pierwszego, tym, czym jest cukrzyca typu drugiego. Rozróżniamy tutaj te cechy charakterystyczne, aby nie mylić, co jest bardzo częste, tak? U dzieci, że cukrzyca pojawia się od jedzenia słodyczy. My wtedy tłumaczymy, że cukrzyca typu pierwszego no, nie jest od jedzenia słodyczy, tylko jest taką chorobą autoimmunologiczną, na którą nie mamy po prostu wpływu.
Mhm.
Są zajęcia o aktywności fizycznej, o zdrowym odżywianiu, czyli jest to taki bardzo fajny panel edukacyjny dla dzieci.
A w związku z tym każde dziecko może skorzystać Nawet jeżeli akurat w swoim otoczeniu, czy też sama z tą chorobą nie ma do czynienia. Zwracam się teraz do pana prezydenta. Panie prezydencie, białostockie placówki edukacyjne są przyjazne i bezpieczne, jeżeli chodzi o dzieci z cukrzycą?
Myślę, że tak. Dzięki takim aktywnym osobom jak pani Katarzyna ta współpraca moim zdaniem się cały czas rozwija. Jeszcze zanim odpowiem na pana pytania, to też powiem, że bardzo się cieszę, że udało nam się wspólnie doprowadzić do tego, że fundacja, czy też filia Fundacji dla Dzieci Dorosłych z Cukrzycą ma godną siedzibę przy ulicy Rynek Kościuszki trzynaście.
Mhm.
We wrześniu mieliśmy okazję ją wspólnie otwierać. Bez zaangażowania pani Katarzyny myślę, że w takim miejscu, czyli w centrum miasta, by tej siedziby nie było. To bardzo ważne, żeby te osoby, które mają problemy właśnie z dziećmi z cukrzycą, które często przyjeżdżają tutaj do Białegostoku, do szpitala klinicznego, dziecięcego, miały miejsce, gdzie mogą się zgłosić, które znajduje się w ścisłym śródmieściu, więc tutaj naprawdę wspólne wysiłki doprowadziły do tego, że przy ulicy Rynek Kościuszki trzynaście takie miejsce jest. A my rzeczywiście staramy się wspierać wszystkie te podmioty, które prowadzą działania i uświadamiają szczególnie rodziców w zakresie konieczności spojrzenia na swoje dziecko, czy przypadkiem nie ma jakichś problemów cukrzycowych. Miesiąc wiedzy o cukrzycy w szkołach i przedszkolach miasta Białystok właśnie, właśnie trwa. W ramach tego odbywają się specjalne zajęcia dla dzieci poświęcone wątkom cukrzycowym. Oprócz tego badania przesiewowe wśród dzieci. No i przypomnę też to, bo odpowiadając tutaj na ten wątek dotyczący tego, czy jesteśmy przygotowani, przedszkole samorządowe numer czterdzieści jeden to jedno z takich placówek, w którym dzieci z cukrzycą mają zapewnioną opiekę pielęgniarską, żywieniową i szczególnie tutaj się a, przypatrujemy przypadkom ich chorób.
Mhm.
A jednocześnie korzystając z okazji chciałem zaprosić wszystkich słuchaczy do tego, by dwudziestego trzeciego listopada odwiedzili Centrum Aktywności Społecznej, gdzie odbędzie się konferencja pod nazwą Dzień Wiedzy o Cukrzycy. Wstęp wolny i myślę, że naszym zadaniem jako miasta jest właśnie wspieranie organizacji pozarządowych, które tak jak fundacja prowadzą działania edukacyjne, które uświadamiają nas wszystkich, jak groźną chorobą jest cukrzyca, jaki to jest problem społeczny w obecnym świecie i jak sobie z tej sytuacji radzić.
Pani Katarzyno, no właśnie powiedzmy o tym Dniu Wiedzy o Cukrzycy. Co nas czeka konkretnie w Centrum Aktywności Społecznej?
Mhm, tak, czyli dwudziestego trzeciego listopada o godzinie trzynastej serdecznie zapraszamy wszystkich, tak jak pan prezydent powiedział, wstęp jest wolny. Będą wykłady ze specjalistami. Będziemy my mówić jako fundacja, jak wspieramy tak naszych mieszkańców Białegostoku, jak, jaką pomoc mogą otrzymać od fundacji Będzie można również zrobić bezpłatne pomiary glikemii, które też tak będzie można skonsultować ze specjalistami.
Pani jest pewnie najlepiej zorientowana, jak sytuacja przedstawia się, jeżeli chodzi o nasz region, o Białystok. Ile mamy w swoim otoczeniu takich osób, które zmagają się z cukrzycą?
Bardzo dużo. Ciężko mi powiedzieć tak e, dokładną liczbę, ale codziennie otrzymuję telefony od rodziców świeżo zdiagnozowanych dzieci z cukrzycą typu pierwszego, także mogę powiedzieć, że tych dzieci chorujących na cukrzycę jest coraz, coraz więcej niestety.
Mhm. Mhm. Panie prezydencie, rozumiem, że na tym nie koniec takich działań, które mają wspierać, no właśnie, osoby z cukrzycą i też Fundację dla Dzieci i Dorosłych z Cukrzycą również. Powiedzmy trochę o tym, jakie jeszcze działania Białystok podejmuje.
Przede wszystkim w naszym takim miejskim D N A jest to, by z jednej strony wspierać placówki oświatowe, przedszkola i szkoły w zakresie edukacji związanej z cukrzycą, a z drugiej strony zawsze znajdujemy w budżecie miasta środki na wspieranie organizacji pozarządowych, które w tym zakresie prowadzą swoje akcje edukacyjne, akcje uświadamiające. I to się nie zmieni. Także w roku dwa tysiące dwudziestym szóstym mamy na to zapewnione środki w budżecie miasta Białegostoku i będziemy w tym kierunku działali, żeby, mówię, ta świadomość wśród szczególnie rodziców, osób starszych rosła. Bo mówię, jest to problem społeczny, który z różnych powodów nie jest tak łatwo wyeliminować z codziennego życia i zmienić pewne nawyki, e, szczególnie osób najmłodszych.
Mhm. Pani Katarzyno, a jakie jeszcze potrzeby ma wasza fundacja, żeby usprawnić wasze funkcjonowanie?
Jakie potrzeby? <laughs> Taki pierwszy pomysł, jaki przychodzi mi do głowy, to pewnie więcej osób do pracy, tak?
Mhm.
Więcej, więcej wolontariuszy. O pracy mamy bardzo dużo, tak? W związku z tym naszym miesiącem wiedzy o cukrzycy.
Mhm.
Także taki pierwszy pomysł przychodzi mi do głowy.
Jeżeli chodzi o wolontariuszy, a właśnie dużo osób zrzesza wasza fundacja, osób zaangażowanych, nazwijmy to?
Tak, tak. Główna siedziba fundacji mieści się w Warszawie, a cały czas otwierają się kolejne filie w innych województwach. Województwo zachodniopomorskie, pomorskie, łódzkie, tak, u nas podlaskie, jedna z wiodących filii, która właśnie dzięki tutaj wsparciu miasta otrzymała lokal. Jako jedyna filia mamy swoją siedzibę fundacji.
Mhm. To jeszcze na koniec naszej rozmowy trochę na temat tego wsparcia, jak otoczenie powinno reagować na dzieci z cukrzycą, w czym my, jako osoby, które to bezpośrednio je dotyczy, jak my możemy pomóc?
Nie bać się, nie bać się.
Mhm.
Wiedza jest kluczem. My się boimy tego, czego nie wiemy. E, czyli odpowiednia wiedza, edukacja. Też prowadzimy szkolenia właśnie w placówkach oświatowych pod tytułem Opieka nad dzieckiem z cukrzycą typu pierwszego, kiedy, kiedy przekazujemy te najważniejsze informacje i później docierają do nas właśnie sygnały, kiedy taka placówka jest przeszkolona, że nasze dzieci z cukrzycą typu pierwszego Są o wiele lepiej zaopiekowane, nauczyciele się nie boją i ta opieka wygląda tak, jak powinna być.
Katarzyna Bienias, Fundacja dla Dzieci i Dorosłych z Cukrzycą, Rafał Rudnicki, zastępca prezydenta Białegostoku. To byli nasi goście. Dziękujemy bardzo.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję.
A moje miasto to Białystok.